Witam wszystkich. Dzisiaj będzie wielki test konserw rybnych. Oczywiście, jak to zwykle u mnie bywa, wszystko zrobione w lesie. Pewnie film będzie trochę długi, no ale takie też muszą być. No, chciałbym pokazać wszystkie konserwy, które posiadam w zapasach, które dosyć często kupuję, chociaż zdarzają się takie, które raz kupię, zjem i na tym się kończy. No ale większość z nich to jest kupowana regularnie na bieżąco. No więc zapraszam do oglądania. Część pierwsza. Tym razem bierzemy się za łososia kawałki w sosie pomidorowym. Marka Marinero, producent firma Gral, 150 gramów całość, 60% to stanowi ryba i 176 kilokalorii na 100 gramów produktu. Nie wiem, czy wszyscy wiedzą, ale przeważnie puszki z rybami mają bardzo długie terminy przydatności. W tym przypadku akurat kupione na początku czerwca 2020 roku, termin przydatności marzec 23. To akurat świeży zakup, czyli ogólnie chyba większość ryb ma prawie 3-letni okres przydatności. Całkiem dobrze, znacznie lepiej niż mięso zwykłe. Nie wiem, czy takie coś jeszcze jest w oleju. Mi się akurat udało kupić w pomidorach, chociaż zdaje mi się, że w oleju też kiedyś widziałem. I co mamy w składzie oprócz tej ryby? No, koncentrat pomidorowy z wodą, czyli jako sos pomidorowy. Mamy też cukier, olej rzepakowy, skrobia modyfikowana, ocet spirytusowy, pomidory w proszku, cebula suszona, ekstrakty przypraw takich jak pieprz, ziele angielskie, pietruszka, seler, goździk, chili, papryka, jeszcze dodatkowo jest pieprz i substancja zagęszczająca. Całkiem spory skład, jak na tego typu rybę.
No, puszki bardzo twarde, ciężko jest otworzyć. I jak ten łosoś wygląda. Łosoś ze skórą, ryba przepyszna, sam sosik taki niezbyt rzadki, czyli w miarę gęsty i bardzo dobrze. Smakuje też bardzo dobrze. Ogólnie z tą rybą bardzo dobry jest. Chodź tutaj. No ości tutaj raczej nie powinno być. Wszystko jest dobrze wyfiletowane. Chociaż zapewne wolałbym taką wersję w oleju, ale w sosie pomidorowym też dobrze to smakuje. Całkiem spore kawałki mięsa rybiego. Bardzo dobra rybka. Jak najbardziej taką polecam. Zwłaszcza do jakichś zapasów. Można zjeść oczywiście tak jak tutaj. Można sobie to dołożyć do chleba, czy tam do czego kto sobie woli. Mi akurat smakuje tak bez niczego, bez żadnych dodatków. Akurat w takiej wersji. W oleju to raczej zrobić można z tego na przykład jakąś sałatkę z makaronem, czy coś w tym rodzaju. Na pierwszy ogień idą filety z makreli w sosie pomidorowym. Marka Nautica, producent firma Łosoś. Waga 170 gramów. Kaloryczności chyba tu nawet nie podali. Oczywiście mamy tu pół na pół, czyli 50% filet z makreli ze skórą i drugie tyle sos pomidorowy, który składa się z wody i 22% koncentratu pomidorowego. Mamy dodatkowo jeszcze cukier, musztardę, olej rzepakowy, dwie substancje zagęszczające, przyprawy i ekstrakty przypraw, sól, mąkę pszenną, naturalny aromat papryki, regulator kwasowości. No i to tyle, jeśli chodzi o skład. Złowiona w morzu podobszar Islandia, No to takie chyba raczej mniej ważne rzeczy. Najważniejsze, jak to wygląda i jak to smakuje. A prezentuje się to tak. Sam sos pomidorowy, taki powiedziałbym lekko albo nawet i mocno gęsty, nie jest zbyt mocno lejący. W miarę dobrze smakuje, nie jest jeszcze taki zły. Same ryby to mamy tutaj spore takie kawały. Jak to wyjąć, żeby to mi nie upadło. No ryba w smaku bardzo dobra. Ja akurat za taką rybą jak najbardziej przepadam. Sos w miarę jest dobry. Dobrze współpracuje z tą rybą. Jak dla mnie smaczny. Taka sama wersja, chyba nawet tej samej firmy, tylko wersja z olejem. Według mnie jest dużo gorsza. Po prostu jakby tam ta ryba była taka lekko mdła. A tu z tym właśnie sosem pomidorowym jest jak najbardziej ok. No i gości w moich zapasach od dłuższego czasu. Kolejna puszka, która jest w moich zapasach. Tym razem są to sardynki w sosie pomidorowym marki Marinero. Producent to firma Gral. Mamy tu 110 gramów całości, w tym 72 gramy samej ryby. Kaloryczność to 226 kilokalorii. W składzie mamy oczywiście sardynki, sos pomidorowy, cukier, olej rzepakowy, sól, cebula suszona, ekstrakt przypraw, takich jak pieprz, ziele angielskie, pietruszka, seler, goździki, chili. No i substancja zagęszczająca. Koniec składu. No to jest dostępne akurat w jednym tylko sklepie, więc otwieramy. Tak to się prezentuje.
Mamy tu oczywiście rybę bez głowy. Jak dla mnie ryba bardzo dobra. Sam sosik pomidorowy nie jest zbyt mocno rzadki. Po prostu taki ok, jak dla mnie. Kto lubi ryby, to zapewne takie coś polubi. Dla urozmaicenia zawsze trzeba jeść różne ryby, a nie tylko jakąś jedną wybraną. Dlatego ja mam dużo różnych do wyboru. Dla mnie jak najbardziej w smaku to jest ok. Sos nie jest taki zły. A ryba też dobra. Kolejna puszka, która jest w moich zapasach, jest to szprot w sosie pomidorowym marki Nautica, producent firma Łosoś, waga 170 gramów i samej ryby mamy 85 gramów. No, czyli pół na pół, czyli przeważnie tak jest też w innych. Co my tutaj mamy? 50% to szprot odgłowiony, 50% sos pomidorowy składający się z wody, 17% koncentrat pomidorowy. Mamy też cukier, musztardę, dwie substancje zagęszczające, olej rzepakowy, sól, mąka pszenna, mieszanka przypraw, naturalny aromat, papryka, dwa regulatory kwasowości. No i to wszystko. Trochę dużo tego. No ale najważniejszy jest smak. Tak to wygląda. Szprotki bez głowy. Sosik taki nie za rzadki. W zasadzie w tej firmie to jest we wszystkich puszkach jednakowy. Taki powiedzmy w sam raz. Nie jest na pewno jakiś zły. Rybki bardzo smaczne, o ile ktoś lubi ryby.
Jak najbardziej polecam taką rybkę. Jeszcze zjedzoną w terenie. Bardzo świetnie to smakuje. W domu zapachy nie przeszkadzają przeważnie. Tutaj w terenie wszystko się rozchodzi, zapach, więc nikogo to nie drażni. Ryba dobra, sos pomidorowy dobry, chociaż wersja w oleju tej samej ryby jest nieco lepsza, ale ta też oczywiście jest jak najbardziej ok. Kolejna rybna puszeczka. Tym razem są to filety śledziowe w sosie pomidorowym. Marka Nixe. To jest w zasadzie to samo co marka Nautica. Po prostu to występuje teraz pod taką postacią. Producent to firma Łosoś. Waga 170 gramów. Samej ryby mamy 85 gramów. I kaloryczność to 199 kilokalorii na 100 gramów produktu. No i w składzie mamy filety ze śledzia atlantyckiego ze skórą, sos pomidorowy, który składa się z wody i z koncentratu pomidorowego 24% oraz cukier, olej rzepakowy, ocet spirytusowy, skrobia modyfikowana, kukurydziana, sól, cebula suszona, mielona, przyprawy naturalne, aromat papryki, substancja zagęszczająca. I to wszystko. Kwasy omega-3, więc otwieramy. Tak to się prezentuje. Sosik mamy taki nie za rzadki, nie za gęsty. W zasadzie tej marki, jak i tej poprzedniej sos jest mniej więcej taki sam. W różnych rybach oczywiście. Mamy tu naprawdę całkiem spore te filety. Powiedziałbym, że nawet ogromne.
Kolejna bardzo dobra rybka. Oczywiście można to jeść bezpośrednio, tak jak ja. Można sobie to na kanapki, do bułki, czy tam do jakiejś sałatki, jak tam sobie wolimy. Ja wolę sobie tak zjeść w takiej formie. No wychodzi na to, że w tej całej puszce mamy takie dwa ogromne filety. Czasami zdarzają się takie dosyć małe, cienkie, a tu mamy ogromne. No ale bardzo smaczne. Do samego sosu też nie mam się co przyczepić. Po prostu kolejna dobra rybka. Jeszcze małe takie wyjaśnienie. Smak to kwestia gustu, więc należy brać pod uwagę, że to, co akurat mi smakuje, niekoniecznie musi smakować komuś innemu, jak i odwrotnie. Mam nadzieję, że film się spodobał. Trochę zajęło mi dni na nakręcenie tego, no ale jest. Więc to tyle na dzisiaj.